Zarzucił mi dziś Jasiu, że my chrześcijanie nie żyjemy tym, co mówił sam Pan Jezus, że nie jesteśmy sprawiedliwi, nie jesteśmy miłosierni i nie jesteśmy tymi, którzy nie osądzają. A jako argument wskazał na więzienie, w którym jest przestępca, że to wszystko jest właśnie wbrew temu, co mówił sam Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii. No dobrze, Jasiu, masz rację. Jestem sprawiedliwy, jestem miłosierny, nie potępiam. Zapomniałem wam powiedzieć, co ja robię. Tam właśnie został zamknięty groźny przestępca, który w ostatnich dniach spalił kilka wiosek, zamordował trochę ludzi. No ale wypuszczę go, bo przecież jestem miłosierny, sprawiedliwy, nie osądzam. To nieważne, że za kilka dni znowu spali się kilka wiosek, znowu zginą niewinni ludzie. Stop, Jasiu. To nie tak. Nie na tym polega miłosierdzie, nie na tym polega sprawiedliwość i nie na tym polega brak osądzania, o którym mówi sam Pan Jezus. Mam wszystko uczynić, by zabezpieczyć innych przed złem, a tego, co czyni zło, zabezpieczyć przed tym, aby to zło już więcej nie czynił. I to wszystko zawsze mieści się w Jezusowym miłosierdziu, sprawiedliwości i Jezusowym braku osądzenia. Bo tak naprawdę to, o czym mówi Pan Jezus, to przede wszystkim rozgrywa się w Twoim i moim sercu. Masz czynić porządek w całym świecie, w swoim życiu, wokół nas. Ale nie można ci przekroczyć jednej granicy, za którą stoi złość, nienawiść, przekleństwa, złorzeczenia. Tej granicy ci nie można przekroczyć. Czyń porządek w świecie, ale nie zaśmiecaj tym samym swojego serca.